Chodź, pokażę Ci, jak wygląda sala do treningu indywidualnego w Tricity Pilates. I przy okazji zrobimy sobie ćwiczenie ze słownika pojęć pilatesowych. Na pierwszy ogień idzie ten, wydawałoby się, mały i niepozorny sprzęt. Ot siedzisko z drabinką. Niech Was to jednak nie zwiedzie. Tutaj można dostać naprawdę niezły wycisk. A co to jest za sprzęt? To jest beczka. Ok, tutaj myślę, że zanim zadam pytanie, wszyscy już znają odpowiedź. Jeden z najpopularniejszych sprzętów pilatesowych, czyli reformer. Jeżeli chodzi o jego poszczególne elementy, tutaj mamy footbar. Kiedy słyszymy polecenie stopy na footbar, kładziemy je właśnie tutaj. Tutaj mamy sprężyny, które odpowiadają za opór podczas wykonywania ćwiczeń, a tutaj zagłówek, bardzo ważny element wpływający na prawidłową postawę podczas wykonywania ćwiczeń. Tutaj zaś mamy strapy, czyli paski, pętle, uchwyty, jako niezbędny element podczas ćwiczeń na reformerze. To zaś jest roll back bar, a to mydełko. Tego maluszka nazywamy krzesłem, ale wierzcie mi, że on tylko tak niepozornie wygląda. Można na nim ćwiczyć na przykład tak. A ta maszyna, która często budzi skojarzenia z Grejem, to nic innego jak Cadillac. Te puszki to fuzzies, czyli takie puszyste strapy. No i ponownie sprężyny. Kolor i długość robi różnicę, ponieważ mają one inne obciążenie. Tutaj mamy jeszcze trapez i tutaj ponownie rollback bar, na którym możemy poćwiczyć na przykład tak. To co? Do zobaczenia w Tricity Pilates.